Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś krótko o dywersyfikacji. Oczywiście warto dywersyfikować, ale jeżeli dopiero rozpoczynacie swoją karierę zawodową i nie macie jeszcze żadnych środków, więc ciężko tu mówić o jakiejś dywersyfikacji. Musicie postawić na jakiegoś konika. I tutaj ważna rzecz, trzeba być przygotowanym na to, że ten konik może paść i trzeba zmienić na innego konika. Zdarzają się oczywiście przypadki, takie złote strzały, że ktoś wybierze jedną rzecz i już do końca życia będzie się tym zajmował i to będzie przynosiło mu profity, będzie z tego zadowolony i tak dalej, i tak dalej. Przeważnie tak kolorowo nie jest, więc na początku stawiacie na jakiegoś jednego konika z tym założeniem, że coś się może nie udać i trzeba będzie dokonać jakiejś zmiany. Warto próbować różnych rzeczy na samym początku, żeby też w ogóle dowiedzieć się, co chcemy robić, co nam sprawia przyjemność, w czym jesteśmy dobrzy, co jest perspektywiczne i tak dalej. Dopiero jak już nasz kapitał zacznie rosnąć, to warto zastanawiać się też nad tym, czy może nie dorzucić kolejnego konika, na którym będziemy jechać. I tak z biegiem czasu kolejnego, kolejnego, warto też nie przesadzać z tymi konikami, bo nie ogarniemy wszystkich, ale tu jak już posiadamy większy kapitał, no to dywersyfikacja jak najbardziej jest wtedy wskazana. Dużo było takich przypadków, gdzie jacyś znani sportowcy, przeważnie amerykańscy, którzy zarabiali bardzo duże pieniądze, trenując, startując i będąc w szczycie kariery, a potem po skończonej karierze okazywało się, że są bankrutami, bo przez cały czas wydawali tyle, ile zarabiali, a nawet jeszcze więcej. Więc warto też oszczędzać. Nawet jak zarabiacie bardzo mało, to gdzieś wyrabiać sobie taki nawyk oszczędzania, żeby trochę odłożyć. Bo znowu, jeżeli nie macie tego nawyku odkładania, to z biegiem czasu rozwoju kariery zarabiacie coraz więcej, ale też wydajecie coraz więcej i dalej niczego nie odkładacie, a niektórzy wydają więcej niż zarabiają, tak przyszłościowo. No to jest przykład tego. Największym są państwa, miasta, gdzie po prostu życie odbywa się na kredyt, czyli zaciągamy kredyt, żeby tu i teraz realizować pewne obietnice, przeważnie wyborcze, a odda się w przyszłości Przez to, że mamy inflację, pieniądz się dewaluuje, no i to jakoś funkcjonuje. Ale w życiu prywatnym no nie zawsze tak działa. Warto sobie odkładać na poduszkę finansową. Nawet jak jesteście w kredycie, macie kredyt na mieszkanie, to i tak warto odkładać. Nie warto żyć tak na zero, czyli tyle, ile zarabiacie, tyle wydajecie. No, tak jak powiedziałem wcześniej, warto sobie wyrobić taki nawyk odkładania, bo potem im więcej zarabiacie, tym więcej odkładacie, większa poduszka i to naprawdę się sprawdza. Dużo influencerów, którzy gdzieś pokazują się na YouTubie, czy na Instagramie, czy na Facebooku, jak to nie pozarabiali, no to też jak spojrzycie, to inwestują nie tylko w kryptowaluty, albo nie tylko w mieszkania, ale jeszcze gdzieś w złoto, w akcje, w obligacje skarbowe, czy w jeszcze jakieś biznesy inne, bo zdałem sobie sprawę, że to, co robią, przynosi dobre profity, ale dlaczego by nie zabezpieczyć się? No, każde źródełko może kiedyś wyschnąć, więc warto mieć to z tyłu głowy, warto sobie odkładać na poduszkę finansową, warto dywersyfikować też swoje umiejętności, uczyć się nowych rzeczy, bo świat się zmienia dynamicznie i coraz bardziej dynamicznie się zmienia. Tutaj też warto w swoich wyborach życiowych, no bo niektórzy podejmują takie wybory życiowe, no głównie nie są to ich wybory życiowe, bo podejmowane są w takim wieku, gdzie jeszcze nie mamy takiego doświadczenia i nie do końca wiemy, nie jesteśmy na tyle samoświadomi, co byśmy chcieli robić i co nam sprawia przyjemność, ale wybór swojej kariery życiowej, gdzie poświęcamy, nie wiem, 7-10 lat na zdobycie jakiegoś zawodu i dopiero po tych, powiedzmy, 10 latach, jak jesteśmy specjalistą, zarabiamy dobre pieniądze, ale to jest 10 lat. Inni wybierają inne podejście, rezygnują z edukacji, a stawiają na jakieś swoje biznesy, na rozwój osobisty. I tu z tymi wyborami życiowymi no, jest ciężki temat, bo niektóre wybory no, są tak naprawdę na lata. Kredyt na mieszkanie na 30 lat, można to mieszkanie sprzedać, można wcześniej spłacić, ale założenie rodziny, dzieci to nie są już takie wybory, gdzie po roku, a dobra, to już nie, już mi się nie chce, to już nie będę się tym dzieckiem zajmował. No nie, tak samo jak Poświęcamy się jakiejś karierze zawodowej i na przykład idziemy w zawód lekarza i tutaj po 10 latach jesteśmy już takim specjalistą, gdzie faktycznie możemy sobie otworzyć na przykład swój gabinet i już możemy zarabiać dobre pieniądze, to jest 10 lat, które poświęciliśmy na edukację w tym kierunku. I może się okazać, że jednak nie pasuje nam to, co robimy, ale ciężko też potem znowu to zmienić. Warto, pomimo nawet tych wyborów takich długofalowych na kilka, kilkanaście lat, też rozwijać jakieś poboczne umiejętności, mogą się nam zawsze przydać. Tak samo ten lekarz, albo tutaj może inny przykład z firmą, bo otwieracie sobie jakąś firmę, która dobrze prosperuje na działalności gospodarczej i okazuje się, że ta firma już ma przychodu kilka, kilkanaście milionów, a wy dalej jesteście na tej działalności gospodarczej. No nie jest to dobry pomysł, bo odpowiadacie całym swoim majątkiem za to, co się może wydarzyć w przyszłości, więc warto może wtedy przejść na spółkę z o.o., może jakąś spółkę akcyjną. No, są różne inne warianty. Warto też sobie, jak już zarabiacie więcej pieniędzy, przejść na jakieś inwestycje, odkładać w jakieś akcje, może w kryptowaluty, może w kruszce, może jeszcze obligacje kupować skarbowe. Ważne, żeby kiedy już ten kapitał rośnie, mieć tego swojego konika, tego lidera, który ciągnie to i nie porzucać go, bo to też nie o to chodzi, bo warto poświęcać najwięcej na to, co sprawia wam najwięcej przynosi i daje największe przychody, ale też warto sobie tam 10-20% zasobów swoich zostawić na właśnie jakieś inne poboczne rzeczy, które w razie czego mogą się przydać jako takie wyjście awaryjne, żeby wydarzyło się coś, co nie do końca dało się przewidzieć, taki czarny łabędź. Taka jeszcze ciemna strona tej dywersyfikacji i tych wyborów. No, są też osoby, które przez całe życie tak dywersyfikują, nie są w stanie wybrać i mają to rozdrobnione wszystko, uczą się nowych umiejętności, a nie są w stanie się poświęcić dłużej na jednej rzeczy. I tak naprawdę robią milion rzeczy, a nic nie robią dobrze, w niczym nie są dobrzy i to takie całe życie spędzone na tym, na szukaniu tego złotego grala, bo też takiego złotego grala życia, co będziemy robić. No nie ma takiego złotego grala. Są rzeczy fajne, fajniejsze, dla nas lepsze. Musimy wybrać to, co dla nas jest najlepsze, no ale Nie ma czegoś takiego, co by w 100% było tak idealne dla nas, więc trzeba pewno też zaakceptować te niedogodności związane z jakimś wyborem. Więc dywersyfikacja jak najbardziej. Warto od pewnego momentu coraz więcej ją wprowadzać, bo tak jak powiedziałem na początku, może się okazać, że duży kapitał zarabiamy na jednej rzeczy, nie dywersyfikujemy się i to źródełko wysycha i nagle tracimy jedno źródło dochodu i wszystko nam się może wysypać. A tego byśmy oczywiście nie chcieli. Jeszcze jedna rzecz na koniec. Im więcej zarabiacie, no bo też żeby szybko dużo zarabiać, no to ryzyko też jest bardzo duże, czy to gdzieś na inwestycjach, na tradingu, czy na własnym biznesie. No, większe zarobki wiążą się z dużo większym ryzykiem. Warto z biegiem czasu ograniczać ryzyko i gdzieś wchodzić w jakieś biznesy bardziej bezpieczne. Oczywiście, no żeby osiągnąć spektakularne, bardzo duże wyniki, no to to ryzyko musimy ponosić cały czas duże. Ale pomimo tego, żebyśmy chcieli osiągać nie wiadomo jak super wyniki, warto z biegiem czasu to ryzyko ograniczać i przechodzić na coraz bezpieczniejsze źródła dochodów. To tyle na dzisiaj. Dzięki i do usłyszenia do następnego razu.